Jak często nie wiedziałeś, co robić na parkiecie z dziewczyną? Wkurzałeś się, bo twój taniec był smutnym obowiązkiem, a nie zabawą. A może cały czas myślałeś, że coś jest nie tak i nie możesz przetańczyć z dziewczyną więcej niż jeden kawałek. No bo twój taniec jest nudny i monotonny. Jeżeli to znasz, to dziś odpowiem Ci o pierwszych pięciu błędach, których nigdy nie powinieneś robić dziewczynom na parkiecie, w klubie, na imprezie czy na weselu. Startujemy! Dzisiaj jest ze mną nasza trenerka Ala, będzie nam dzisiaj wspólnie pomagała. Dzisiaj niestety będzie szarpana, mówiąc brzydko, no bo będziemy pokazywali o błędach. A ja się nazywam Damian Myśliwy, tańczę szesnaście lat, jestem mistrzem Polski Chippendales na emeryturze i po latach stwierdziłem, że chcę podzielić się z innymi tym, co sam wiem. A od siedmiu lat prowadzę szkolenia Dance Control, na których uczę mężczyzn, jak tańczyć i pokazuję im również, czego nie robić. Szkoliłem takie osoby jak Adrian Gorzycki z Przygód Przedsiębiorców, Marka Piaska z F N A czy Artura Jabłońskiego. A dziś zajmiemy się Tobą. No to jedziemy. Ach, tutaj. Tak, szybciej. Czekaj. Pach, pach, pach. O tak, ekstra tańczę. Teraz jest dobrze. Czy to wygląda dobrze?
Nie, chyba nie.
Nie.
Nie jest przyjemne.
Nie szarp. Nie szarp. Nie szarp tą biedną dziewczyną. Spójrz na Alę. Ona nie jest zadowolona. Śmieje się, ale nie jest zadowolona. Jak często miałeś tak, że kiedy tańczyłeś z dziewczyną, obkręcałeś, zacząłeś szarpać, ciągnąć, przy, przy, przegniatać, obkręcać, jakoś tu wychylasz, robisz jakieś dziwaczne ruchy, które w ogóle nie mają ładu i składu. Dziewczyna się będzie uśmiechała, będzie mówiła, okej, fajnie tańczysz, ale potem nagle pójdzie do łazienki i już nigdy do ciebie nie wróci. Taniec polega na tym, aby to była przyjemność dla niej i dla ciebie, a nie, że ty myślisz, że dobrze tańczysz. Dlatego, jeżeli chcesz się nauczyć tańczyć dobrze, to naucz się, jak dobrze tą partnerką prowadzić. Ostatnio nagrywaliśmy o tym materiał. Nie szarp nią. Najprostszą, najszybszą radą, takim kołem ratunkowym dla ciebie dziś jest to, abyś miał zawsze ręce zgięte w łokciach i kiedy wykonujesz jakiś ruch, to te ręce są jak amortyzatory w samochodzie. Kiedy zmieniasz pozycję, to nie ciągniesz teraz partnerki do siebie, tylko ty się możesz lekko odchylić i ręce wracają do pozycji zgiętego łokcia. W ten sposób nie będziesz szarpał partnerką. Super. Ekstra tańczę. Kręcę, kręcę, kręcę. Nie obkręcaj cały czas. Nie obkręcaj cały czas. To jest drugi największy błąd. Fajnie było?
W ogóle.
W ogóle. Już nie mówiąc o tym, że w głowie jej się kręci, a jak jeszcze będziecie wspólnie na imprezie, ty wypijesz, ona coś wypije, no może to się dobrze nie skończyć. Pamiętaj, kiedy tańczysz w parze, nie obkręcaj jej cały czas jedną ręką, albo robiąc obrót lewo, obrót prawo, obrót lewo, obrót prawo, tego będzie za dużo.
Pozwól sobie i jej na chwilę przestrzeni. Obkręć ją raz, obkręć ją dwa. Teraz wejdź w taniec solo, potańcz troszkę solowo, daj jej tą przestrzeń, nie musisz cały czas obkręcać, żeby tańczyć. Większość mężczyzn ma taką tendencję, że kiedy już się dorwie do tych dziew- dłoń dziewczyny, to już nie wypuszcza i kręci. No ale po co? Przepraszam, kochana. Po co? Właśnie o to chodzi. Daj jej przestrzeń. Nie tańcz cały czas, wejdź solowo, pokręć kilka razy, potem wejdź w bazę, by potem znowu tańczyć solowo. Dzięki temu nie będziesz popełniał głupiego błędu i dziewczynie w głowie się nie, po prostu nie będzie kręciło. Tak więc widzisz, jest wiele błędów, które my, mężczyźni, popełniamy. Ja dobrze wiem, że dla nas, mężczyzn, poniesienie lewej ręki, prawej ręki i lewej nogi jednocześnie jest trudne i skomplikowane. Jednocześnie patrzeć na dziewczynę, tańczyć z nią, uśmiechać się i dobrze w tym wszystkim wyglądać. Dlatego, jeżeli chciałbyś się nauczyć, jak my to robimy w stylu Dance Control, razem z Alą, razem ze mną, z całym moim zespołem, z Gracjanem za kamerą, to zapraszam Cię do nas, do szkoły Dance Control, ale zanim do tego dojdzie, chciałbym Cię zaprosić na bezpłatną konsultację, ponieważ na tej konsultacji będziemy mogli pogadać, dowiem się, jaki masz cel, jaki masz problem, na czym chciałbyś popracować, a my zobaczymy, jakie będą dla Ciebie mogły być możliwe rozwiązania. Natomiast jeżeli chcesz umówić się ze mną na rozmowę, to w linku poniżej masz możliwość zapisania się na taką konsultację. A my jedziemy dalej. I jedziemy, hopsa. Hop. Kręcimy. I druga strona. I teraz chodź, potańczymy, kochana.
Nie, może nie.
Nie. Nie pij za dużo alkoholu. Alkohol wcale nie pomaga w tańcu, tym bardziej widząc minę Ali delikatnie zniesmaczoną. Pamiętaj, picie alkoholu, ok, pomaga, trochę rozluźnia. Jeden drink, dwa drinki, luzik, zależy kto ma jaką głowę. Ale nie polecam Ci walić pod umór, aż wreszcie poczujesz, że to jest ten moment i możesz wyjść. Prawda jest taka, że kobiety nie lubią pijanych mężczyzn. Ale nawet nie chodzi o to, że są pijani, ale to, że szarpią, źle prowadzą, z ust im nie za ładnie pachnie, a zresztą wyglądają, jakby wypili za dużo. Tak więc nie pij, po prostu umów się sam ze sobą. Zrób sobie takie trzy wyjścia. Na wesele, na imprezę, czy gdzieś tam do klubu. Nie pij. Zobaczysz, że twój taniec, twoja świadomość i tego, co się dzieje w ogóle wokół ciebie, będzie na całkowicie innym poziomie. Zobaczysz i odkryjesz, że realnie taniec z dziewczyną jest naprawdę prosty i że nie potrzebowałeś tych litrów alkoholu po to, żeby się rozluźnić. Jeżeli nabierzesz pewności bez alkoholu i będziesz wiedział, jak tańczyć z dziewczyną, dopiero wtedy możesz się napić drinka, bo będziesz wiedział, że twoje poczucie wartości nie jest uzależnione od bodźców zewnętrznych, a będzie twoje, prawdziwe.
Nie czaj się. Jednym z największych problemów facetów, że kiedy dziewczyna sobie tańczy, jest na parkiecie, to jakoś próbujesz, może stań jakoś tutaj, to jakoś próbujesz złapać za bluzeczkę, tutaj jakoś za ten nadgarstek. Najgorsze, co faceci robią, to czajenie się. Kiedy widzisz piękną dziewczynę na parkiecie, to nie rób czegoś takiego, że stoisz gdzieś tutaj, tutaj chuchasz, prawie co nie mówisz do niej, prawda, tu maskasz, mówisz, ale fajna, mm, kurczę, no, prawda, i czai się. No, to jest okropne, cringe'owe, a nawet jeżeli ma koleżankę przed sobą, to koleżanka już jej dawno powie, słuchaj, stara, spadamy, bo ktoś za tobą czyha. Nie czaj się. Najprostszym sposobem, żeby fajnie rozpocząć taniec z dziewczyną, to kiedy jesteś na parkiecie, jeszcze z nią nie tańczysz, tańczysz sobie solowo. Ona tańczy solowo, jesteście od siebie odsunięci. Spójrz na nią. Jeżeli twoim tańcem solowym też będziesz w ogóle wyróżniał się w całym klubie, spojrzysz na nią, uśmiechniesz się, ona ci odwzajemni, to już masz piękne zaproszenie. I wtedy możesz do niej podejść, piąteczkę przybić, obkręcić i zacząć tańczyć. Nie czaj się, nie bądź tym cringe'em, nie bądź w tym kółeczku paróweczek, jak to kiedyś nazywałem, gdzie jest trójka na przykład dziewczyn albo dwójka koleżanek, a wokół nich zgraja chłopów, odbijając się jak pingwinki z lewej na prawą, próbując do nich podejść. Najgorsze, co może zrobić, dziewczyny tego nienawidzą i to naprawdę słabo wygląda. I nawet jak myślisz, że czekając za nią kolejne trzydzieści minut, to ona wreszcie się odwróci i powie, o cześć przystojniaku, zatańczmy, tak się nie stanie. Ona już dawno jest sfrustrowana faktem tym, że jeszcze do niej nie podszedłeś, jeszcze jej nie zaprosiłeś do tańca. Nie czekaj, widzisz dziewczynę, uśmiechnij się, jeżeli odwzajemni, to wiesz, że można jej podejść na piąteczkę i zacząć z nią tańczyć. No i nie zapomnij, aby umówić się ze mną na darmową konsultację. I na sam koniec mam do Ciebie pytanie. A Ty jakie najczęstsze błędy popełniasz w tańcu na parkiecie? Co Cię najbardziej frustruje i powoduje niechęć do wyjścia na parkiet? Podziel się w komentarzu poniżej. Dzięki za dziś, no i niech taniec będzie z Tobą.